Cześć, tu Majka z kanału KHTmaika. Jeśli lubisz konie, hobby horsy i wszystko, co kreatywne, to jesteś w idealnym miejscu. Zostań ze mną, zaczynamy!
Hejka widzowie, dzisiaj nie będzie za miły odcinek, bo Silverek jedzie do... Oj, jaki Silverek? Skautik jedzie do nowego domu. No, a więc żegnamy Scouta. Więc go wkładamy do pudła. Ja zmienię ten i tutaj jeszcze wszystkie rzeczy będziemy wkładać sobie do niego. Później go jeszcze opakuję. No. Ja zmieniam perspektywę i o, jeszcze tutaj jakbyście byli ciekawi, czemu mam taką kreskę, to pies mnie podrapał. No to zmieniamy perspektywę. Dobra, jak mamy zmienione, to najpierw wkładamy naszego konika. On tak się mieści, ale ja go włożę tak o. Wiecie co? O. Nie. Najpierw mamy lonżę. Tutaj sobie mamy lonżę wkładamy. Tutaj mamy bata, ją jak ona chciała, bo to moja psia psi. Najlepsza przyjaciółka, robię to dla niej. Tutaj mamy wodę. Jeszcze akordeo. Mamy derkę na muchy. Zwykłą dereczkę. Mamy sianko, żeby konik nie głodniał. Uwiązik. Czapeczka. Maczuchy. No i to tyle. Mega krótki filmik w ogóle. Ale jeszcze co wam powiem, to pokażę wam moje nowe buty na konie. Proszę bardzo, jakie śliczne. O. Więc tak wygląda. Tutaj jeszcze sobie go tak zapakujemy. O. Zaraz to będę zaklejać. No to zaklejamy i tyle. I papa. Nie no, na serio nie płaczę. Po prostu mały konik, ja już mam ich tyle. No, obiecałam mojej koleżance, że zrobię konia. No i proszę bardzo. <laughs> Skaucik leci do niej. Pa, pa, zostawcie łapkę i subskrypcję pod tym filmem. Pa, pa!